Hej wszystkim, z tej strony Ari i dzisiaj zrobimy sobie zadanka z Texas Bluebell, bo tak to się mówi. Ja wiem, że jest opóźnienie, ale potrzebuję odcinków na cały tydzień, dlatego też w paru odcinkach chyba pod rząd będę na tym samym koniu, w tym samym komplecie, bo jadę po mapie i nagrywam to wszystko pod rząd. W Zielonej Dolinie słychać cichy dźwięk, przynajmniej dla ucha piosenki. A, mam za tym jechać. Dobra. To jedziemy. Kurczę, ja się chyba będę przebierać za chwilę z konia na konia i komplet. O, tutaj. Żeby nie było tak ten. Chociaż to jest taka trochę strata czasu, a ja muszę to jeszcze dzisiaj wszystko zmontować i zrobić jak film zaplanowany, żeby cały tydzień były odcinki. Mam nadzieję, że się uda, a jeżeli nie, to przypał. O nie, nie mam dźwięku! Aria, cześć. Nie podchodź za szybko, bo wystraszysz źrebaka. A co to za koleżka? Jechałam ze Starshine'em przez las i spotkaliśmy tego malucha. Był taki zmarznięty i bezbronny, jak go znaleźliśmy. Nie wiedział, gdzie jest jego mama. Jak go zobaczyłam, to myślałam, że serce mi pęknie na milion kawałeczków. A gdzie... Został porzucony? Żadna klacz nie porzuciłaby swojego źrebaka. Nie ma takiej opcji. Obawiam się, że stało się coś strasznego. Chcę się rozejrzeć po okolicy i poszukać jego matki. A jeśli najgorszy scenariusz się ziści, to też się tym zajmę. Ale ja byłabym ogromnie wdzięczna, gdybyś popilnowała małego, jak ja będę szukać jego matki. Zrobisz to dla mnie? Oczywiście. Wiedziałam, że mnie nie zawiedziesz. Niedługo wracam. Starshine, Aria chętnie skorzysta z twojej pomocy. Gdy mnie nie będzie, pomożesz? Ochronię ich bez względu na wszystko. Słyszysz, maluchu? Jesteś w dobrych rękach. Niedługo wracam, obiecuję. Teraz sobie zaraz dźwięk włączę. Jęczy, rży. Gdy Lisa znika, źrebak zaczyna się stresować. No dobrze, pierwsze co robimy, to podgłośniamy sobie. O. Chyba. No i komputer. Dobra, powinno być dobrze. Maluch jeszcze ci nie ufa. Podejdź do niego powoli i zobacz, czy da ci się dotknąć. Nie śpiesz się, a może ci się uda. Dobra. Ale słodziak.
Źrebak chyba się uspokoił. Gdy go znaleźliśmy, był na skraju wyczerpania. Przeżyje dzięki uzdrowicielskiej mocy kręgu gwiazdy, ale nie ma co się dziwić, że jest głodny. A nie, dobra. <laughs> No dobra, w sumie. Nie jestem klaczą, przynajmniej nie w tej chwili. Możemy znaleźć jakąś klaczę rozpłodową, która go wychowa w zastępstwie jego matki. Jak wróci Lisa, to go zabierzemy do Hermana w stajni Jorvik. Na pewno znajdzie tam odpowiednią opiekę. W końcu Herman zajmował się mną. Wychowałeś się w stajni Jorvik? Urodziłem się w jorwickiej dziczy, ale zostałem sam na świecie, tak samo jak ten malec. Herman mnie znalazł i przygarnął. Prawdę mówiąc, słabo pamiętam to, co się wydarzyło w moim życiu, zanim poznałem Lisę. Pamiętam tylko przygody, wiatr w grzywie, galop nieznany i mojego nieustraszonego jeźdźca duszy, który nie odstępował mnie na krok. Można powiedzieć, że w głębi serca jestem dziki. Nie lubię, gdy się mnie zamyka. Mam szczęście, że mój jeździec duszy to rozumie. Z Lisą łączy mnie wspaniała więź, być może dlatego, że mamy podobne doświadczenia. Z tego też powodu Lisie tak bardzo zależy na tym maluchu. Co masz na myśli? Przepraszam, ale nie mogę o tym mówić. Przyjaźnisz się z Lisą, na pewno któregoś dnia sama ci o tym wszystkim powie. Spokojnie, maluchu, jestem przy tobie. Dziękuję, że mi pomogliście. Mam nadzieję, że teraz ten maluch wie, że wciąż ma przyjaciół, na których może polegać. Znalazłaś coś? Wszystkim się zajęłam. Teraz najważniejszy jest źrebak. Trzeba zadbać o to, by trafił do kogoś, kto go zrozumie. Zabierzemy małego do Hermana, który przecież zawsze był dla nas taki dobry. Nie wyobrażam sobie lepszego miejsca dla porzuconego źrebaka. Okej. To co, na konie mam wsiąść? Super. Okej, Lisa. W takim razie ruszamy do stajni Jorvik? Ruszamy. Normalnie chciałabym się z tobą ścigać do stajni, ale teraz musimy mieć oko na malucha. Aria, prowadź. Ruszajmy. Chodźcie. Aria, Lisa i Starshine. Jak miło, że odwiedziliście starego Hermana. Nastawić wodę na herbatę? Dobrze cię widzieć, Hermanie, ale tym razem jesteśmy z kimś, kto cię potrzebuje znacznie bardziej niż my.
A kim jest ten maluch? Może i jestem stary, ale wciąż się znam na koniach. Zapamiętajcie moje słowa, to Starbreed. Starbreed? Tak jak ty, Starshine. Starbreedy to konie, których przeznaczenie jest wyjątkowe. Ciekawe, jaka będzie przyszłość tego malucha. Mamy kilka klaczy rozpłodowych, które niedawno urodziły. Na pewno nie będą miały nic przeciwko dodatkowemu źrebakowi. Będziesz się tutaj czuł jak w domu, maluchu. Lisa, ty go tu przyprowadziłaś, więc to ty powinnaś go nazwać. Masz jakiś pomysł? Teksas. Nazywa się Teksas.
This is for you. When I feel the wind blow.
O. Słodko. Starbreed to cud! Ciekawe, czy mały Teksas nieświadomie nas do siebie przywiózł. Wiem, że teraz mu nic nie grozi, ale zastanawia mnie jego przyszłość. Mam nadzieję, że znajdzie dobrego jeźdźca. Więź pomiędzy człowiekiem a Starbreedem może być cudowną przygodą. Ja i Starshine tak właśnie mamy. Aria wydaje się zadowolona, haha, bo tak jest, tak chyba jest. Tak czy siak czuję się dużo lepiej, jakby kamień spadł mi z serca. Dzięki za wszystko, Aria, do zobaczenia wkrótce. 200 PD? Ojeju. No. A więc kolejne zadanka tutaj mamy zrobione, więc super. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku z Star Stable i pa pa!